Witam Państwa serdecznie, a naszym gościem jest dzisiaj wiceprezydent Leszna, pan Adam Mytych. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Pan prezydent Mytych jako pierwszy zastępca pana prezydenta, chciałbym po prostu państwu przypomnieć, jest odpowiedzialny za na przykład gospodarkę komunalną w mieście, taką tym mieniem komunalnym, taką najistotniejszą jednostką, jedną z najistotniejszych, które się tym zajmują, jest Miejski Zakład Budynków Komunalnych, czyli te mieszkania, które miasto najogólniej rzecz biorąc wynajmuje mieszkańcom i tutaj zawsze są różnego rodzaju problemy, na przykład związane z płaceniem czynszów.
Tak, to jest odwieczny problem. Od kilku lat mieliśmy stałą tendencję wzrostu tych zobowiązań tych osób, które mają z nami zawarte umowy o najem tych lokali i po raz pierwszy mogę stwierdzić, że obserwujemy delikatnie spadek zobowiązań, jeśli chodzi o opłaty czynszowe. Nie jest to jakaś rewelacyjna kwota, ale, ale to już jest jakiś, jakaś tendencja, którą należy ocenić pozytywnie. Po drugie, obserwujemy y, taką jakby wzmożoną chęć osób, które zalegają miastu spore kwoty do spłacania długu. Zawarliśmy kilkanaście umów, y, chociażby ostatnio, które mają sprawić, że te zobowiązania będą regularnie, te zaległe zobowiązania w stosunku do miasta, do budżetu miasta czy budżetu M Z B K będą spłacane. Ja myślę, że to jest teraz tak, skąd się to wzięło, należy się zastanowić nad tym. Postanowiliśmy w sposób bardziej zdecydowany, aktywny przyjrzeć się wszystkim tym najemcom, którzy od lat nie płacą, a mają takie możliwości finansowe, naszym zdaniem. Wypowiadamy umowy najmu, wszczynamy procesy komorniczej egzekucji, wszczynamy procesy komorniczej, wyprowadzania tych ludzi z tych lokali i proponujemy im nowe, inne, znacznie tańsze, skoro, skoro uważają, że, że nie stać ich na te dobre, w dobrym standardzie.
Czyli tańsze również pod względem standardu, czyli to mieszkania socjalne, tak?
No, oczywiście, na bazie wyroku socy- sądowego jesteśmy zobowiązani do zapewnienia lokalu socjalnego, chociaż nie zawsze, ale generalnie to jest, można powiedzieć, że to jest zasada. I od kiedy jakby ta nasza akcja nabrała tempa, od, od pewnego czasu obserwujemy jakby wzmożone zainteresowanie regulowaniem swoich zobowiązań w stosunku do M Z B K.
Czyli to nie jest aż tak, że rzeczywiście te osoby eksmitujecie, tylko postraszone zaczynają płacić, tak?
Trudno mówić o straszeniu, po prostu my rozpoczęliśmy w sposób bardziej zdecydowany egzekucję tych naszych należności. Nie może być tak, że mieszkańcy spółdzielni, mieszkańcy wspólnot mieszkaniowych, ci wszyscy, którzy wybudowali sobie domy jednorodzinne i spłacają dzisiaj z trudem kredyty, zaspokajają sobie swoje potrzeby mieszkaniowe we własnym zakresie, rezygnując z wielu, z wielu spraw, dźwigając ten ciężar. Nie może być tak, że osoby, które mają, powiedzmy sobie, bardziej korzystny czynsz, dobre lokale, uważają, że mogą w takiej sytuacji sobie żyć i nie ponosić żadnych konsekwencji.
Czyli taka troszkę metoda kija i marchewki, ale ten kij bardziej działa.
Kończymy, kończymy, kończymy z tą zasadą i oni muszą być świadomi, że skoro nie stać ich na utrzymanie takiego lokalu w dobrym standardzie, to my im zaproponujemy inny.
A to jest taka kategoryczność, płaćcie albo was eksmitujemy, czy może negocjujecie z nimi jakąś taką formę?
Eksmisja komornicza to jest ostateczność, prawda? Ale natomiast my zachęcamy, my najpierw wypowiadamy umowę, zachęcamy do spłaty, zachęcamy do zawarcia porozumienia, ale jest warunek. Jeżeli ktoś zawrze z nami takowe porozumienie, to on musi się wywiązywać z tego porozumienia, bo jeżeli nie, no to, to niestety będzie, będą podejmowane dalsze kroki. Monitorujemy realizację tych porozumień na bieżąco.
A w ogóle jakie jest to zadłużenie tych lokatorów wobec...
No ponad pięć milionów.
A zmniejszono o ta... procent jakiej, jakiej wielkości?
No to jest, to jest, to jest procencik, to jest procent, ale zmniejszono. To ja mówię, że nie, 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 nie jest powod, kwota nie jest jakimś powodem do nadmiernej dumy i jakiegoś nadmiernego optymizmu. Natomiast jest zmiana trendu.
Początek końca, tak?
Mam nadzieję.
A czy podobna sytuacja...
Powiedzmy sobie szczerze, przepraszam. Są w Lesznie rodziny, których prawdopodobnie nigdy nie będzie stać na bieżące regulowanie tych zobowiązań. Są, albo powiedzmy były do czasu chociażby programu pięćset plus. Dzisiaj większość z tych rodzin według mnie jest w stanie regulować te skromne czynsze, czynsze, jeśli chodzi o na przykład lokale socjalne, a nawet i komunalne. Jak się sytuacja rozwinie, zobaczymy. Dzisiaj za wcześnie oceniać.
No ale lokal socjalny to jest y, ostatni etap. To już właściwie z osoby, która nie płaci za lokal socjalny, nie można eksmitować, bo nie ma dokąd.
Teoretycznie tak, a praktycznie jeszcze można pod, przedsięwziąć takie działania do mniejszego lokalu, do, żeby jeszcze mniejszy czynsz taka osoba płaciła. Ale rzeczywiście to już jest w zasadzie taki ostatni etap i rzadko, rzadko wykorzystana sposobność.
A czy podobne zaległości mają najemcy lokali użytkowych? Czy tutaj jednak płacą, bo...
Też, też kwoto, kwotowo jest lepiej, jest trochę mniej, ilościowo yy, więcej yy, takich użytkowników lokali yy, tego typu yy, nie płaci, ale kwotowo też mamy niewielki spadek.
Kolejny temat, to zostajmy przy mieszkaniach, bo utworzono kilka miesięcy temu tę spółkę T B S, Towarzystwo Budownictwa
Bardzo proszę. Gminne Towarzystwo Budownictwa Społecznego w Lesznie.
Gminne. Ono już działa?
Działa. Jest zarejestrowane, co jest ważne, nie tylko jest akt notarialny, jeśli chodzi o umowę spółki, ale już jest zarejestrowane w K R S-ie i już rozstrzygnęło towarzystwo przetarg na przygotowanie dokumentacji na pierwszy etap budowy no, sześciu tych, tych, tych bloków.
Czy już jest projektant wyłoniony?
Jest wyłoniona jednostka projektowa, która już w tej chwili pracuje.
A cena?
A cena? sto, chyba dziesięć tysięcy, ale proszę o szczegóły za całą, całą dokumentację projektowo-kosztorysową dla tych sześciu, sześciu budynków.
To jest, ja zawsze mówię w porównaniu z tym, co miasto planowało, a, a, a ma.
Obejmuj, obejmuje to, tak, tak, w tym pierwszym etapie, w tym pierwszym etapie.
Czyli to jest dobra cena, taka do przyjęcia?
Zdaniem ekspertów to jest bardzo dobra cena.
Kiedy projekt będzie gotowy?
Chcemy, żeby zgodnie z warunkami był ukończony chyba do pierwszy tydzień września najpóźniej. Ja nie znam dokładnie szczegółów, terminów szczegółowych, ale tak było uzgodnione, że w pierwszy, na początku września powinna być gotowa dokumentacja i pozwolenie na budowę.
I kiedy będzie gotowa? Dokumentacja, przetarg na budowę rusza?
A przetarg na budowę ruszy, jeżeli złożymy wniosek do Banku Gospodarstwa Krajowego w terminie do trzydziestego września. Jeżeli ten wniosek będzie oceniany pozytywnie, to dopiero będziemy wdrażać procedury przetargowe na, re-, na realizację tej, tej, tej inwestycji.
Sygnały z Warszawy jakie płyną? Są pieniądze, czy może być problem?
Sygnały z Warszawy są dobre, ponieważ ten rząd chce wspierać tego typu budownictwo, czyli realizację tych, tych mieszkań o czynszu regulowanym. Rodzą się zresztą nowe projekty, zobaczymy, czy konkurencyjne, czy nie, ale ja, ja myślę, że my tak ustawimy nasze procedury, że nasz czynsz nie będzie czynszem, że będzie czynszem konkurencyjnym.
No właśnie, bo jest ten projekt Mieszkanie Plus, gdzie właśnie na gmin, na państwowych gruntach
Powiedzmy, nie jest projekt, jest przygotowywany projekt, dokładnie, tak, także zobaczymy.
rozeznał już pan, czy rzeczywiście może być tak, że ludzie, którzy dotąd deklarowali chęć bycia w T B S-ie, zaczekają jednak na Mieszkanie Plus?
Ja myślę, że to nie jest tak, że, że coś jest za darmo, że te czynsze będą na tyle konkurencyjne i warunki, że, że te programy będą porównywalne, a być może, że ten program y, tych mieszkań o czynszu regulowanych w ramach tego Towarzystwa Budownictwa Społecznego też będzie może być zmieniony, dostosowany, żeby nie stanowił pewnego rodzaju konkurencji, albo żeby te programy nie konkurowały.
Kolejny temat, panie prezydencie, to zieleń w mieście Lesznie niedawno, no,
Była burza, tak? Była burza co do stanu, tak. Była burza, w urzędzie była burza też.
była, była burza w urzędzie po tym naszym tekście?
No oczywiście, że była, bo, bo nikomu się to nie podoba taki stan, jaki był. Dzisiaj mamy dużo lepszy stan, jutro, pojutrze będzie jeszcze lepszy.
Ale rzeczywiście było tak, bo to też ludzie zwracali uwagę, bo tłumaczenie miasta było takie, była bardzo zła pogoda, służby Miejskiego Zakładu Zieleni nie mogły pracować, a ludzie zwracali uwagę, że już od dłuższego czasu tej, tej, tej zieleni jest jakby więcej.
To są przyczyny obiektywne, to są przyczyny obiektywne, tak. Tak. Na pewno temu stanowi rzeczy nie służyła zmiana kierownictwa Miejskiego Zakładu Zieleni, czyli takie krótkie bezkrólewie. Na pewno temu stanowi rzeczy nie służyła ta pogoda, która nas obdarzyła wysokim poziomem opadów atmosferycznych i to powodowało, że ta ilość tych koszeń jest, jest dużo większa, krotność jest większa niż w latach poprzednich. Na pewno temu stanu rzeczy nie pomaga, pomaga taki fakt, że tych terenów do utrzymania przez Miejski Zakład Zieleni jest coraz więcej, a stan osobowy Miejskiego Zakładu Zieleni się troszeczkę, trochę zmniejszył. Zmniejszył, tam były też absencje chorobowe i stąd były pewne perturbacje. Jeszcze problemy sprzętowe do tego doszły, które się zdarzają w tego typu zakładach i stąd były rzeczywiście te, te zapóźnienia, które w tej chwili po pewnych decyzjach organizacyjnych pana dyrektora, prezydenta i dyrektora, bo mieliśmy kilka takich narad roboczych, zostały usunięte i w tej chwili myślę, że już dużo lepiej i będzie dobrze.
A czy problemem,
Czy będzie idealnie, to nie wiem, ale jest lepiej na pewno.
a czy problemem, bo tak się zastanawiałem też, bo no, to, to ta praca kosztuje. Jednak utrzymanie zieleni może mało, mało się na to zwraca uwagę, ale to, to są też pieniądze. Czy tutaj pieniądze też były problemem, że po prostu budżet M Z Z jest taki, jaki jest, a pracy jest jakby więcej?
Póki co nie. Póki, póki co... Tak, to jest słuszny, słuszny wątek tego tematu. Na razie pieniędzy nie brakuje. Po tej akcji teraz, tej, gdzie z, po, zwiększyliśmy siłę samego zakładu zieleni oraz za, Miejski Zakład Zieleni pozyskał również usługodawców, którzy mieli jakby przyczynić się do tego, że ten stan zieleni będzie lepszy, bo rzeczywiście no, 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 zieleń nam wystrzeliła, że tak powiem, w, w tym roku i te nakłady pracy i, i sprzętu no, muszą być no, diametralnie dużo, dużo, dużo większe niż w latach poprzednich, gdzie wystarczyło jedno czy dwa koszenia, trawka przyschła i nie było problemów. W tym roku mamy, mamy krotność koszenia jest dużo większa niż w latach poprzednich.
No były te lata suchsze poprzednie. A jeszcze, a jeszcze wspomniał pan prezydent, że co, że podwykonawcy jacyś są zatrudniani?
Taka jest prawda. Tak, dwie, dwie firmy, jedna ze spółdzielni socjalnych robi usługi na rzecz Miejskiego Zakładu Zieleni i jedna z, z komercyjnych firm też została zatrudniona, żeby wspomóc i w, wspomóc w rozwiązaniu tego problemu.
Czyli kiedy będzie wszystko powykaszane, to co na tych zdjęciach tam pokazywaliśmy, te aleje Jana Pawła drugiego, te chwaściory.
No, to już chyba w tej chwili są wykoszone, ale to nie będzie nigdy, nie będziemy mieć takiego stanu, że wszędzie będzie zawsze idealnie. No, no bo, bo ta trawa odrasta i to w tempie szalonym w tym roku, prawda? Ale postaramy się tak, żeby ten wizerunek miasta nie, nie ucierpiał tak bardzo, jak, jak mógł ucierpieć z powodu tych opóźnień.
No i no, właściwie nie wiadomo, czy teraz życzyć sobie, żeby mniej padało. Jedni wolą więcej deszczu, drudzy mniej deszczu, także stan równowagi, czyli trochę deszczu, trochę słońca.
Najlepszy jest stan równowagi. Tak.
Na koniec, proszę państwa, jeszcze jedna ważna informacja. Przebudowa ulicy Dekana, ta bardzo poważna, najpoważniejsza właściwie drogowa inwestycja w tym roku w Lesznie. Zacznie się w przyszłym tygodniu drugi etap przebudowy.
Tak, czyli od stacji benzynowej do wjazdu do, do marketu Biedronka.
I cóż, ja wierzę w to, że doświadczony wykonawca jest wykonawca, któremu nie zależy na przeciąganiu terminów absolutnie. Dzisiaj profesjonalnemu wykonawcy nigdy nie będzie zależeć na, na tym, żeby przyciągać terminy. I myślę, że to równie sprawnie pójdzie jak ten pierwszy etap.
Do Biedronki się dojedzie, mam nadzieję. Znaczy, to, znaczy ja tam nie kupuję, ale ludzie, którzy kupują.
No tak, bo to jest do wjazdu. To jest do wjazdu. Myślę, do wjazdu, a później jak będzie ten etap skończony, to będzie drugi wjazd odblokowany, myślę. Czy wyjazd dzisiaj aktualnie, prawda?
Także, drodzy Państwo, dwudziestego piątego albo dwudziestego szóstego lipca to ma nastąpić.
Szóstego. No, utrudnienie jest, ale o tym wszystkim byli mieszkańcy i te podmioty informowani, były konsultacje i tak już powiedziałem kiedyś, że to były konsultacje, z których tak wynikała duża, duża, no, zrozumienie, duże zrozumienie dla tego, dla tych kłopotów, które no, w związku z realizacją tej inwestycji tu występują.
Musi być gorzej, żeby było lepiej po prostu.
Tak jest.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Pan wiceprezydent Adam Mytych był naszym gościem.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.